Czy narcyz może żyć podwójnym życiem? Czy narcyz może prowadzić podwójne życie, a może nawet potrójne? Może. Ciebie ma w domu, kogoś innego w pracy, a do tego dochodzą na przykład wyjazdy, delegacje, weekendy. Może tłumaczyć to swoją rodziną, pracą, dziećmi, rodzicami, sportem, czymkolwiek. Tak, narcyz może żyć podwójnym życiem. Każdy będzie słyszeć co innego. Czasem narcyz nie będzie ciebie ukrywał i oboje będą czuli się lepiej, wiedząc, że łączy ich ten sekret, wiedząc, że oboje zdradzają swoich partnerów. A czasami nowe źródło zasilania może nawet nie wiedzieć o twoim istnieniu, bo narcyz powie, że jest od 10 lat sam. Narcyz może spotykać się z kimś na kawę, na ciastko, na lunch, na seks. Może się zamykać w pracy, zwalniać w trakcie pracy. Ktoś go będzie kryć, za chwilę wróci, ma coś ważnego. Narcyz może korzystać z służbowego sprzętu, samochodu, laptopa, telefonu. Często posługuje się kontami, o których nie masz pojęcia. Jeśli narcyz ma pracę, w której może liczyć na trochę luzu, to możesz być więcej niż pewien, że ten luz wykorzysta. Niezależnie, czy będzie okradać swojego pracodawcę ze wszystkiego, co się da. Mogą być to bzdury, papier, długopisy, paliwo, cokolwiek. Będzie to także dotyczyć czasu pracy. Pomimo tego, że narcyz może odgrywać pracownika roku, który ma jeszcze urlop zaległy z poprzedniego roku do wykorzystania, pomimo tego w pracy z jednej strony będzie chciał wypaść jak najlepiej, a z drugiej strony, gdy tylko ktoś nie widzi, będzie korzystać maksymalnie. Jeśli narcyz może liczyć na wolność w pracy, może wyjść, wyjeżdżać, przebywać w różnych miejscach, hotelach, to jak najbardziej to wykorzysta. Musisz pamiętać o tym, że narcyz nigdy nie będzie się hamować. Narcyz nigdy nie będzie się ograniczać. Może ci się wydawać, że narcyz jest tylko z tobą.
Bo tak mówi, bo jest w pracy, pojechał do rodziny. Możesz wierzyć w te kłamstwa nawet latami. Lecz nie powinieneś wierzyć w ani jedno słowo narcyza. Narcyz żyje podwójnym życiem zawsze, kiedy nie jest w twoim otoczeniu. Praca, współpracownicy są najczęstszym środowiskiem, wśród którego narcyz poszukuje innych źródeł zasilania. Wymówki, usprawiedliwianie się, że był w pracy, jest bardzo wiarygodne i trudne do skontrolowania. Dlatego narcyzowi uchodzi tak wiele, tak długo na sucho. Czy masz pewność, że narcyz jest tam, gdzie mówi ci, że jest? Czy masz pewność, że narcyz jest z tymi osobami, z którymi mówi, że jest? Przez 8 godzin w pracy można przejechać pół kraju i wrócić, a ile przeciętnie zajmuje stosunek? Narcyz używa pracy jako wymówki, by żyć podwójnym życiem.